Wielką radość sprawił mi Janusz Błaszczyk. Wręczył mi ogromny bukiet świeżych kwiatów.
Szczególnie serdecznie chciałbym powitać reprezentację załogi statku z kapitanem Drapellą, naszych kolegów Hiszpanów, zimownika radzieckiego i kolegów czeskich. Jednego
Oficjalnie i serdecznie powitał nas dr Rajmund Wiśniewski, kierownik 11. wyprawy. Dla wszystkich była to ważna chwila. Zimownicy tęsknili do powrotu do kraju. Ich zmiennicy, członkowie 12. wyprawy, pełni byli zapału do nowych odkryć. Hiszpanie zaś liczyli dni do podniesienia bandery na własnej stacji. Symboliczny klucz zdaje się na stałe wkomponowany jest w nasze rodzime uroczystości. Obowiązki nowego kierownika przejął dr Piotr Pressler. 12 lat temu w archipelagu Szetlandów Południowych na wyspie Króla Jerzego rozpoczęła pracę Stacja Antarktyczna Polskiej Akademii Nauk imienia Henryka Arctowskiego. 26 lutego 1977 roku wysłany został stąd pierwszy telegram do kraju. Budynek mieszkalny polskiej placówki ma 20 pokoi, jadalnię, świetlicę, bibliotekę, szpital, salę operacyjną oraz ciemnię fotograficzną. Udanym eksperymentem okazała się ogrzewana elektrycznie szklarnia. Daje nie tylko plony, ale radość i relaks. A ofiarowywane przez polarników zagranicznym turystkom kwiaty budzą zachwyt i podziw dla czaru Polaków. Ponadto jest tu radiostacja, laboratorium geofizyczne, hydrobiologiczne i stacja meteorologiczna. Pracuje bez przerwy. Podaje komunikaty pogodowe dla polskich rybaków łowiących w rejonie południowego Atlantyku.
2 do 4. Widzialność dobra.
Rejon jest pod wpływem słabego klina wyżowego. Prognoza na rejon Zatoki Admiralicji dla Jantara. Prognoza na rejon Zatoki Admiralicji dla Jantara. Wiatr X 2 do 4. Wiatr X.
No dobra, uważaj, dokładam. No teraz. No, tam już jest prawie do końca.
Full ma?
No ma full teraz. No dobra.
Marambio, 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 Arctowski, Marambio.
To jest wstępnie.
W letnich domkach stacji rozgościła się ekipa naukowa, a my, załoga i zespół hiszpański powracaliśmy na statek. Czekał nas rozładunek. W ładowni mieliśmy między innymi 18-tonowe transportery pływające, kontenery, kutry holownicze, stalowe pontony, paliwo i oleje, gazy techniczne i oczywiście żywność na cały rok dla polarników.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Niżej, Bosma!
Lekko niżej!
Uwaga, za lina, trzymać, trzymać, stop, trzymać! Dobra, do góry. Do góry.
Trener teraz.
Paweł.
To nie wiem.
Rzutki takie.
Po krótkiej śnieżycy powróciła piękna pogoda. Otaczały nas malownicze lodospady Zatoki Eskura. Wszystkie mają polskie nazwy: Lodospad Gdańska, Lodospad Doktorów, Lodospady Szmaragdowe, Urbankowa Turnia, Góra Wawel. Kilkanaście razy na dobę pokonywaliśmy trasy między statkiem a plażą numer 1. Wyjeżdżając na ląd, zawsze zabierałem ze sobą kamerę, nie tylko po to, aby zarejestrować poszczególne etapy pracy, ale i piękno przyrody i rzadko występujące w niej zjawiska. Na pewno można do nich zaliczyć cielący się lodowiec. A oto najlepsi aktorzy mego filmowego zapisu – pingwiny. Na Antarktydzie występuje wiele gatunków tych najbardziej zindywidualizowanych ptaków. Jako ptaki morskie pingwiny rozwinęły się 60 milionów lat temu. Większość żywi się blisko powierzchni wody. Zimę pingwiny spędzają na ogół w lodach, gdzie temperatury są wyższe niż na lądzie, a wczesną wiosną kierują się na południe do swoich gniazd, nawigując wedle słońca. Samice wracają wcześniej, by odbudować gniazda. A tak wygląda powitanie z partnerką, która po złożeniu najwyżej dwóch jaj udaje się w morze po pożywienie. Najczęściej występujące tu pingwiny Adeli ważą około 5,5 kg i mają 70 cm wzrostu.
Dobra pogoda nam sprzyjała. Bez kłopotów mogliśmy przewozić wyposażenie stacji i żywność. Obok